Tu Stachowska, wasz profesor odżywienia. Dzisiaj powiem bardzo niezwykły temat, a mianowicie powiem parę słów o przeszczepie stolca. <laughs> Tak, nie przesłyszeliście się. Rzeczywiście jest coś takiego, co nazywa się przeszczepem stolca, czyli bierzemy stolec od osoby zdrowej i przeszczepiamy ten stolec, oczywiście odpowiednio rozdrobniony i przygotowany do osoby chorej. Jakiej? Takiej osoby najczęściej osoby, która jest zakażona Clostridioides difficile, no i cierpi z powodu bardzo ciężkiej biegunki. To na przykład są pacjenci, którzy leżą na ojomie, czy pacjenci przygotowywani do transplantacji. Tam bardzo lekarze boją się właśnie zakażenia Clostridioides i kiedy ono nastąpi, oczywiście leczą pacjenta antybiotykami, ale przeszczep stolca jest fenomenalnie dobrą metodą, refundowaną przez N F Z. Też chciałabym, żebyście to zapamiętali. Natomiast taki dawca stolca, można być na liście dawców stolca, musi być osobą młodą, nieleczoną, nie mającą przewlekłych chorób, krótko mówiąc, osobą, która ma prawidłowy mikrobiom jelitowy, bo ten mikrobiom, te wiele set bakterii, przenosimy te bakterie od tej osoby zdrowej do tej osoby chorej, żeby uzyskać remisję choroby i rzeczywiście to się perfekcyjnie udaje. Oczywiście w tej chwili ta procedura jest refundowana przez N F Z dla zakażenia Clostridioides, ale także wiele komisji bioetycznych przy uniwersytetach ma otwarte zgody komisji na przeszczep stolca także dla pacjentów z wrzodziejącym zapaleniem jelita, z chorobą Leśniowskiego Crohna, z zaburzeniami psychicznymi wynikającymi z zaburzeń jelitowych. Trzeba tylko dowiedzieć się, gdzie takie badania prowadzą i rzeczywiście uzyskać taką pomoc, jeżeli oczywiście no znajdzie się, znajdą się lekarze, muszą to być gastrolodzy, którzy przeszczepią taki stolec. Ale teraz w ogóle kto wpadł na pomysł, żeby komukolwiek przeszczepiać stolec? Słuchajcie, to nie jest nowa rzecz. To jest rzecz z czwartego wieku przed naszą erą i oczywiście kto? Chińczycy, konkretnie taki lekarz, który się nazywał Ge Hong. On zaobserwował, że kiedy podaje pacjentom swoim brązową zupę, pacjentom z problemami jelitowymi, to te problemy ustępują. Sami sobie dośpiewajcie, co było w składzie tej brązowej zupy, skoro miała właśnie taki kolor. Ale jakby cała ta medycyna dosyć drastyczna uległa zapomnieniu i w czasie drugiej wojny światowej Morell, czyli osobisty lekarz Hitlera, ponoć podawał jemu swój sproszkowany stolec i Hitler także, który miał duże problemy żołądkowe, regularnie taki przeszczep przyjmował. Natomiast w roku osiemdziesiątym dziewiątym gastroenterolog doktor Justin Bennett, uległ, który miał wrzodziejące zapalenie jelita, odgrzebał gdzieś wiedzę właśnie o transplantacji stolca i postanowił sobie podać taki transplant od zdrowego pacjenta. No i słuchajcie, uzyskał remisję, opublikował to w Lancecie i zaczęła się no, cała wielka dyskusja z środowiska, że jak to w ogóle, co to jest za metoda.
Ale już na tyle to przeszło do tej świadomości, że coś takiego w ogóle jest i że można w ten sposób pacjentom pomóc, że jak parę lat później Caitlin Hunter, przepiękna, śliczna młoda Amerykanka, uległa wypadkowi samochodowemu, po którym leżała bardzo długo nieprzytomna, leżała na ojomie, no i niestety została zakażona Clostridioides difficile. To wtedy Caitlin dostała taki przeszczep od swojej mamy, parę takich przeszczepów i słuchajcie, po paru tygodniach po prostu z tego szpitala zdrowa wyszła. Już, od, już to był taki moment przełomowy, bo wiadomo było, że dla tych pacjentów to jest metoda ratująca życie i bardzo, bardzo skuteczna, bo skuteczność wynosi tam prawie dziewięćdziesiąt procent. Ale chcę jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć, a mianowicie w dwa tysiące siedemnastym roku, i właśnie mam otwarty ten artykuł, Rebello, na grupie właśnie pacjentów, którzy mieli chorzy na chorobę leśniowską, przewlekłe zapalenie jelita, chorobę leśniowskiego Crohna i łysienie plackowate, które niestety manifestuje się w przebiegu tej choroby u niektórych mężczyzn, podali tym mężczyznom przeszczep stolca nie na to łysienie, tylko na poprawę funkcji jelita. Okazało się, że część z nich odzyskała swoje włosy, odzyskała bujną fryzurę. A więc słuchajcie, bakterie także miały tutaj wpływ na, na pewno na przebieg łysienia i o to, absolutnie o tym wiemy. Natomiast zobaczcie, jakie dwa w jednym. Poprawa funkcji jelita i poprawa tego, co rośnie na głowie. Teraz już wiesz, także pamiętaj.